Hej ludzie, cześć i serdecznie witam do dzisiejszego wideo. Do dzisiejszego video. Co dzisiaj robimy? Volkswagen T6 2 litry, zawór AGR. Tak ta część wygląda, ludzie, ale nie bójcie się, my to oczywiście będziemy razem wybudowywali. Razem to wybudujemy po prostu. Tak, to jest ten cały zawór i on robi już od dłuższego czasu problemy. Cały czas się lampka załącza, trzeba zmyć błąd, ale cały czas znowu przychodzi, to znaczy, że coś się psuje. Teraz są czas wakacyjny, chcemy na wakacje jechać, albo kolega chce na wakacje jechać i się boi, że nagle nie będzie miał siły, że wiecie, jak to jest, nie? Jak tam błędy macie w silniku i potem nagle 40 przez autostradę trzeba jechać, nie? Tak, jest taka rzecz. My tutaj mamy właśnie, tutaj jest zawór, tu jest ta chłodnica i tutaj nowy zawór. Oho, co to jest? Nie jest cała część, ludzie, nie do zapłacenia ta część. To jest, tyle się nie da zarobić, co się do takiego Volkswagena T6 pieniędzy trzeba wsadzać, no ale to jest inny temat. Jest tak. W sklepie dostałem ino to, bo całego się nie dostanie. To całe tutaj w Niemczech, nie wiem, chyba około 1000 euro, jak się pójdzie do Volkswagena, 600 coś trochę euro tam, to jak się przeliczycie na złotówki, to macie 2,5 tysiąca złotych. Właśnie, nieoryginalne, ale to całe dostanie się. I potem jest taka fajna rzecz, zamówi się i przychodzi e-mail, że akurat nie mogą tego wysłać, bo nie mają w magazynie. No i taka zabawa, nie? Co tutaj na to potrzebujemy? Zawór i oczywiście nową uszczelkę. Cholerna robota, trzeba się trochę znać, trzeba uważać, palce na pewno sobie ubijecie. Ja sobie ubiłem palce, nienormalnie. Pokażę wam ino akurat tak, gdzie to jest wbudowane, bo oczywiście zaraz razem to wybudujemy. To znaczy to, co się dało filmować, bo tutaj jest tyle śrub schowanych, co nie widać, tylko lusterkiem, na ślepo trzeba je tam wydotykać i potem wyciągnąć. Ja sam myślę, kurde, jak ja to tutaj złożę. Zobaczcie sobie. Tutaj mamy właśnie, no, kupa miejsca. Dlaczego? Bo ten zawór jest bardzo duży i on tutaj na dole siedzi. Tam wszędzie wkrętki. Co mamy za fajny problem? Co się na przykład nie dało filmować. Ta rura czarna na wodę. Nie dało się oczywiście filmować, bo ona jest zakryta pod spodem. Tam gdzieś przykręcona. Ona przeszkadza, że tej śruby tutaj nie da się wykręcić. Trzeba tą rurę poluźnić, leciutko wykrzywić, na bok położyć. Kurde, ludzie, ludzie. Co za masakra, nie? I tak dużo więcej śrub jest od dołu, które trzeba odkręcać. Zamiast tylko nakrętki takie, To też te całe bolce trzeba było wykręcić, którymi on się trzyma. Aj, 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 aj. Tak, dobra, jest wyciągnięty teraz, a ja bym powiedział, że ja go teraz otworzę. Otworzę go, wymienię, oczywiście najpierw wyczyszczę, ale to oczywiście potem będzie wszystko w jednym filmie, a na końcu zobaczymy sobie tutaj do środka i może będziemy widzieć, co tu jest popsute, czy coś jest popsute, może znajdziemy po prostu błąd, wadę, dlaczego to wszystko się popsuło. No i to ja bym powiedział, startujemy z wybudowaniem, po wybudowaniu od razu będzie wymiana. W tym czasie, co ja teraz wyczyszczę, w tym czasie, co wy się teraz patrzycie, <laughs> ja wyczyszczę to tutaj, tą chłodnicę i bym powiedział, będziemy się widzieć jeszcze raz na końcu, jak ja to będę rozebierywał, jak ja to rozebiorę i obejrzymy, czy wady znajdziemy. Dobra, załączamy muzykę i startujemy.
No i wszystko umyłem. AGR umyty, wodą wyczyszczony, specjalnym płynem właśnie jeszcze czyściłem. No i teraz jest tak, uszczelka nowa. Uwaga, żeby tutaj uszczelki nigdzie nie podrapać albo co, bo ona to jest taka specjalna guma na tym. Uszczelkę założymy, śrubkę i skręcamy.
Dobrze wygląda. Założone, włożone, zaklikowane wszystko, kabel jest tam z tyłu. Wszystko, no po prostu ludzie, parę godzin trwało, ale wszystko mi się udało. Tam są naprawdę, tu z przodu jest taka jedna śruba i tutaj z boku, na dole jest taka jedna śruba. Nie widać, nie widać, nie czuć, tylko lusterkiem można ją tam powyszukać i potem próbować śrubki dokręcić. Ale wreszcie się udało, bardzo długo trwało. Ja bym powiedział tak, chyba z 3 śrubki, każda śrubka godzina trwała. Tak, no. Ja musiałem też z tą robotą przestać 3 dni temu, bo był weekend i byłem taki gotowy z tą robotą, ludzie, już nie umiałem dalej, musiałem zrobić przerwę i teraz świeża energia, możemy dalej robić. Jest raczej łatwa rzecz, pojemnik na wodę założymy i będziemy mogli wodę nową do chłodnicy wlać. Startujemy, co?
Tak, no i co ja teraz tutaj właśnie wszystko składałem. Tutaj jest pompa wakuum, bo my musimy teraz właśnie wlać płyn do chłodnicy, do silnika i tu jest taki problem, że to jest tyle szlauchów, że 100% jak tak po prostu wlejecie tutaj tą wodę do góry, to nie odpowietrzycie tego systemu. Dlatego ja to robię tym systemem. On tutaj podciśnienie zrobi wszędzie, na całe chłodzenie i wciągnie do ostatniej dziury, wciągnie sobie właśnie płyn do chłodnicy, że już nie trzeba będzie potem robić jazdy próbnej. Aha, i dobra rzecz jeszcze w tym jest, jak ja tutaj zrobię podciśnienie, to od razu będę widział, czy coś jeszcze jest nieszczelne. Jak będzie coś nieszczelne, to ciśnienie będzie spadało. Ja tutaj tak będę trzymał, będziemy to sobie razem oglądali.
No, trochę wody jeszcze jednak musiałem napełnić do pojemnika manualnie. Dlaczego? Bo te 5 litrów niecałe, co ja miałem, to nie było wystarczająco. Wciągnął jeszcze powietrze, ale te powietrze poszło tylko do pojemnika, nie na dół do szlauchów, nie? Dlatego trzeba uważać, jak tak jeszcze z pół litra brakuje, to jest ok, ale jak te powietrze by poszło do szlauchów, to jest oczywiście niedobrze, nie? Ale tutaj było wszystko ok. Wody dolałem i bym powiedział startnąć i komputer podłączyć, bo my musimy jeszcze tutaj właśnie komputerem wyczytać i zobaczyć, mi się wydaje, że ten nowy EGR, AGR potrzebuje adapcję i musimy zobaczyć, ja muszę zobaczyć, czy go trzeba ustawić, nie? Komputerem. Aha. Ojej. Aha. CXG. Tak, silnik mamy CXG. Ja widzę, że tutaj jest jeszcze raz CXGA. I no tu mamy 62 kW, tutaj 75. Znaczy to jest ten tutaj, bo ja się patrzyłem do papierów, on ma 75.
I tak jest, ludzie, jest to możliwe, zapomniałem zrobić końcówkę filmu, bo już późno było i o, muszę to teraz półtora tygodnia później zrobić. Tak, no. Udana robota, EGR, AGR jest wymieniony, samochód działa, już to nawet nie półtora tygodnia, tylko już 2 tygodnie, ten samochód jest na drodze, jest szczelny, powietrza nie było w systemie na chłodnicę, wszystko super, ludzie, wszystko działa, jedynie palce można sobie przy tej robocie naprawdę połamać, ale się udało, fajnie. Cieszę się bardzo, że no, było udane. No co tam jeszcze takiego, no ciężko było z dużo śrubami, żeby wam pokazać co, gdzie, jak się je odkręca i to wszystko, bo tak były schowane. No ale to sami wiecie, widzieliście we widele, tak mimo temu, jak to się wszystko robi. Dobra, to było wszystko w tym wideo. Dzięki, że się patrzyliście. Ja bym powiedział, będziemy się widzieć następnym razem tutaj na YouTubie. Do zobaczenia. Cześć, wasz Daniel.